Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Metalowy Diabeł, a właściwie F A S B O R siedem Horus to jedna z najciekawszych maszyn występujących w świecie Horizona. Jedna z trzech obok Uśmiercacza i Skaziciela z linii Rydwan, Strażników Pokoju, odpowiedzialna za zniszczenie życia na Ziemi podczas plagi Faro. Gigantyczna konstrukcja przypominająca kałamarnicę albo innego morskiego stawonoga. Jej charakterystyczną cechą są macki zdolne opleść górę. Każda z nich zakończona jest wiertłem przeznaczonym do przebijania murów fortyfikacji. Maszyna ma dwieście dziewięćdziesiąt dwa metry długości, sto czterdzieści trzy metry szerokości i dziewięćdziesiąt jeden metrów wysokości. Gruby pancerz czyni ją odporną na większość broni, którą dysponowała ludzkość. Co ciekawe, maszyna w przeciwieństwie do innych rydwanów była w stanie operować pod wodą. Tak jak inne roboty Faro, Horusy stanowiły część rojów, podążały za nimi jako ciężkie wsparcie podczas oblężeń, ale też by pełnić rolę przysłowiowych królowych, tworząc kolejne egzemplarze maszyn na polu walki, uzupełniając poniesione straty na bieżąco, z dala od kotła. Ich rezerwowym źródłem paliwa, tak jak u pozostałych strażników pokoju, była biomasa. Jak wielkie było zapotrzebowanie energetyczne tego kolosa, to już musicie sobie sami wyobrazić. Tysiące Horusów, podobnie jak reszta roju, zostały zdezaktywowane w ramach projektu Nowy Świt. W przeciwieństwie do swoich mniejszych towarzyszy, mimo upływu tysiąca lat nie przysypała ich ziemia oraz gruzy Starego Świata, ponieważ były zbyt duże, stanowiły świadectwo plagi, która doprowadziła świat metalu do upadku. Nowe pokolenie ludzi w wyniku uszkodzenia podfunkcji Apollo zaczynało od zera, tworząc prymitywne plemiona. Nie wiedziało, czym są Horusy. Ich wraki stały się elementem wierzeń wielu nowo powstałych kultur. Jeden znajdował się na świętych ziemiach Nora. Członkowie plemienia nazwali go metalowym diabłem, którego celem było zniszczenie ludzkości. Został on jednak pokonany przez Wszechmatkę. W Horizon Zero Dawn natrafiamy na pięć uśpionych Horusów. Nie wiadomo, dlaczego nie zostały ponownie uruchomione przez Hadesa, lecz można łatwo wywnioskować, że gdyby do tego doszło, to plemiona nie miałyby z nimi większych szans. Maszyny pojawią się w Forbidden West, kolejnej odsłonie serii. Dzięki wielkie za to, że wpadliście, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!